Witamy na kanale Na Linii Życia. Wyobraź sobie, że jesteś sam, ale to nie jest samotność, którą znasz. Jesteś dryfującym punktem na bezkresnym, błękitnym talerzu oceanu, rozciągającym się aż po horyzont w każdą stronę. Słońce jest twoim katem, a noc twoim koszmarem. Każdy dzień jest taki sam, a jedyną rzeczą, która się zmienia, jest twoja powoli gasnąca nadzieja. Dziś opowiemy historię, która wymyka się logice i przekracza wszelkie znane granice ludzkiej wytrzymałości. To nie jest opowieść o wysportowanym komandosie czy doświadczonym żeglarzu. To historia zwykłego chińskiego stewarda, który nie potrafił nawet pływać, a który przetrwał 133 dni samotnie na tratwie na środku Atlantyku. To historia Poon Lima.
Jest 23 listopada 1942 roku. Gdzieś na południowym Atlantyku, setki kilometrów od wybrzeży Brazylii, płynie brytyjski statek handlowy Ben Lomond. Na jego pokładzie panuje rutyna. Jesteś Poon Lim, 25-letni Chińczyk z wyspy Hainan. Zaciągnąłaś się na ten statek kilka miesięcy wcześniej, uciekając przed japońską okupacją. Jesteś drugim stewardem. Twoja praca jest prosta. Podajesz posiłki oficerom, sprzątasz ich kabiny, żyjesz w cieniu, niemal niewidzialny. Nie jesteś bohaterem, nie jesteś żołnierzem, jesteś zwykłym człowiekiem, który próbuje zarobić na życie w środku globalnej wojny, której tak naprawdę nie rozumiesz. Nie potrafisz nawet pływać. Jedyną rzeczą, która cię wyróżnia, jest kamizelka ratunkowa, którą wbrew drwionom innych marynarzy nosisz niemal bez przerwy, nawet podczas snu. To nawyk, który wydaje się dziwactwem, ale który za chwilę uratuje ci życie. Około godziny 11 rano, gdy jesteś na pokładzie, statkiem wstrząsa potężna, ogłuszająca eksplozja. Niemiecki U-boat U-172, który śledził was od wielu godzin, wystrzelił dwie torpedy. Jedna z nich trafia prosto w maszynownię. Statek załadowany cyną, gumą i innymi ciężkimi towarami zaczyna tonąć z przerażającą prędkością. Nie ma czasu na alarm, nie ma czasu na spuszczanie szalup. Jest tylko chaos, krzyk i huk pękającego metalu. W jednej chwili pokład, po którym stąpasz, staje się niemal pionową ścianą. Chwytasz się relingu, podczas gdy wokół ciebie ludzie i ciężkie przedmioty spadają do wzburzonej wody. Widzisz, jak statek dosłownie łamie się na pół. Wiesz, że to koniec. Skaczesz w ocean. Woda jest szokująco ciepła, ale pełna ropy i szczątków. Twoja kamizelka ratunkowa, twoje dziwactwo utrzymuje cię na powierzchni. Pływasz przez 2 godziny w wodnej mogile, obserwując, jak resztki Ben Lomond znikają pod falami.
Z 55 ludzi, którzy jeszcze chwilę temu byli na pokładzie, jesteś jedynym, którego widzisz. Jesteś sam, pośrodku niczego. Gdy nadzieja zaczyna cię opuszczać, zauważasz na horyzoncie niewielki ciemny kwadrat. To tratwa ratunkowa. Z resztek sił płyniesz w jej kierunku, gdy w końcu udaje ci się na nią wdrapać, padasz z wyczerpania. Jesteś uratowany. Tak ci się przynajmniej wydaje. Rozglądasz się. Twoim nowym domem jest drewniany kwadrat o wymiarach 2 na 2,5 metra. Na tratwie znajdujesz niewielki metalowy zbiornik z wodą. Kilka pusek, herbatników, kostki cukru, racę i latarkę. To wszystko. Twoje zapasy przy ostrożnym racjonowaniu starczą na kilka, może kilkanaście dni. Jesteś na głównym szlaku żeglugowym. Jesteś pewien, że w ciągu kilku dni zauważycie jakiś statek. Leżysz na deskach tratwy, patrząc w błękitne niebo i wierzysz, że najgorsze już za tobą. Nie masz pojęcia, że twój prawdziwy koszmar dopiero się zaczyna. I teraz pierwsze pytanie do was, drodzy widzowie. Poon Lim miał bardzo ograniczone zapasy. Jak wy rozplanowalibyście ich użycie? Czy zjedlibyście i wypilibyście więcej na początku, by mieć siłę? Czy oszczędzalibyście każdą kroplę i każdy okruch, ryzykując osłabienie? Jaka jest według was najlepsza strategia na przetrwanie w takiej sytuacji? Czekamy na wasze pomysły w komentarzach.
Mijają dni, potem tygodnie. Ocean, który na początku wydawał się pełen obietnicy ratunku, staje się twoim więzieniem. Każdego dnia wypatrujesz na horyzoncie dymu z komina statku lub sylwetki samolotu, ale widzisz tylko bezkresny, pulsujący błękit. Twoje skromne zapasy kończą się przerażająco szybko. Wodniste herbatniki i twarde kostki cukru, które na początku wydawały się wybawieniem, znikają, pozostawiając po sobie tylko wszechogarniający, tępy ból głodu. Woda w metalowym zbiorniku również się kończy. Zaczynasz rozumieć, że czekanie na ratunek to droga do śmierci. Musisz działać, musisz stać się myśliwym. Ale jak polować, gdy twoją jedyną bronią są gołe ręce, a twoim terytorium jest chwiejna drewniana tratwa? Zaczynasz eksperymentować. Rozplatasz kawałek liny z tratwy, tworząc prowizoryczną żyłkę. Ale czego użyć jako haczyka? Przeszukujesz swoje kieszenie i znajdujesz gwóźdź. Godzinami, używając twardej puszki po herbatnikach jak młotka, zginasz go i ostrzysz, tworząc prymitywny, ale funkcjonalny haczyk. Jako przynęty używasz kawałka herbatnika.
Zarzucasz swoją wędkę i czekasz. Przez wiele dni nic się nie dzieje. Jesteś na skraju rezygnacji, gdy nagle czujesz szarpnięcie. Z drżącymi rękami wyciągasz z wody małą, srebrzystą rybę. To twoje pierwsze, prawdziwe zwycięstwo nad oceanem. Rozcinasz ją za pomocą ostrej krawędzi puszki i zjadasz na surowo, czując, jak siła wraca do twojego wycieńczonego ciała. Największym wrogiem jest jednak pragnienie. Słońce praży niemiłosiernie, a słona woda jest wszędzie, ale nie możesz jej pić. Pewnego dnia, gdy jesteś już na granicy odwodnienia, nadchodzi gwałtowna burza. Deszcz, który na początku cię przerażał, staje się błogosławieństwem. Rozkładasz płócienny materiał z kamizelki ratunkowej i łapiesz w niego każdą cenną kroplę słodkiej wody, kierując ją prosto do ust i do pustego zbiornika. Uczysz się, że ocean, który chce cię zabić, jednocześnie daje ci narzędzia do przetrwania. Zaczynasz polować na ptaki. Gdy zmęczone albatrosy i mewy lądują na twojej tratwie, by odpocząć, nieruchomiejesz. Czekasz na idealny moment, a potem błyskawicznym ruchem lapiesz ptaka. Jego mięso jest pożywieniem, a krew, którą wypijasz, ratuje cię przed odwodnieniem. Pewnego dnia na horyzoncie widzisz to, na co czekałeś. Statek. To duży frachtowiec. Z całych sił machasz do niego, krzyczysz, odpalasz jedną z cennych rac. Statek jest coraz bliżej. Widzisz ludzi na pokładzie, jesteś pewien, że cię zauważyli. Twoje serce eksploduje z radości. Koniec koszmaru! Ale statek nie zwalnia. Przepływa kilkaset metrów od ciebie i po prostu płynie dalej, znikając za horyzontem. Nie wiesz dlaczego. Może myśleli, że to pułapka ubota? A może po prostu cię zignorowali. Uczucie, które cię ogarnia, jest gorsze niż głód i pragnienie. To miażdżąca, absolutna rozpacz. To moment, w którym wielu by się poddało. Ale w tobie, w tym cichym, skromnym stewardzie, budzi się nieznana dotąd siła. Skoro świat o tobie zapomniał, musisz polegać tylko na siebie. Stajesz się częścią oceanu. Uczysz się jego rytmu. Twoja skóra staje się ciemna i twarda od słońca. Twoje ciało jest chude, ale silne. Twój umysł, zamiast pogrążać się w szaleństwie, staje się ostry jak brzytwa, skupiony na jednym celu. Przetrwać kolejny wschód słońca. Nie jesteś już stewardem, jesteś królem swojej małej drewnianej wyspy.
Ale ocean przygotowuje dla ciebie jeszcze jedną, najtrudniejszą próbę.
Myślałeś, że oswoiłeś ocean. Myślałeś, że nauczyłeś się jego zasad. Ale Atlantyk to nieprzewidywalny potwór, który w każdej chwili może pokazać swoje prawdziwe oblicze. Pewnego dnia, po szczególnie silnej burzy, która przez całą noc rzucała twoją tratwą jak zabawką, odkrywasz, że straciłeś swój najcenniejszy skarb. Zbiornik ze słodką wodą i resztki suszonego mięsa. Zostały zmyte przez gigantyczną falę. Jesteś z powrotem w punkcie wyjścia, ale tym razem jesteś słabszy, a twoje zapasy psychicznej odporności są na wyczerpaniu. Zaczynasz liczyć dni. Prowadzisz prymitywny kalendarz, wiążąc węzły na linie. 20 dni, 40, 60. Liczby stają się abstrakcją. Czas traci znaczenie. Jest tylko słońce i noc, głód i pragnienie i samotność. Samotność tak głęboka i wszechogarniająca, że zaczynasz rozmawiać sam ze sobą, by nie zapomnieć dźwięku ludzkiego głosu. Ale nie jesteś tak naprawdę sam. Twoja tratwa przyciągnęła stałych bywalców. Pod jej dnem krążą rekiny. Na początku się ich boisz. Obserwujesz ich gładkie, szare cienie poruszające się z hipnotyzującą gracją tuż pod powierzchnią wody. Ale z czasem strach ustępuje miejsca nowej, szalonej myśli. Głód jest silniejszy niż strach. Postanawiasz zapolować na rekina. Używasz mięsa ptaka jako przynęty. Gdy jeden z mniejszych rekinów podpływa wystarczająco blisko, łapiesz go za ogon i wciągasz na tratwę. Rozpoczyna się brutalna, krwawa walka na śmierć i życie na twoim małym, drewnianym terytorium. Rekin rzuca się, próbuje cię ugryźć, ale ty, uzbrojony w metalową puszkę po wodzie, uderzasz go w głowę raz za razem, aż przestaje się ruszać. Jesteś zwycięzcą. Krew rekina staje się twoim napojem, a jego surowe mięso, suszone na słońcu, twoim pożywieniem na wiele dni. Pokonałeś króla oceanu. Czujesz się niezwyciężony. Ale ocean ma w zanadrzu jeszcze jedną broń. Twój własny umysł. Po ponad 100 dniach samotności twoja psychika zaczyna się rozpadać. Masz halucynacje. Widzisz na horyzoncie statki, które nie istnieją. Słyszysz głosy swoich bliskich, wzywające cię po imieniu. Czasami w środku nocy budzisz się z krzykiem, przekonany, że tratwa tonie. To najtrudniejsza walka ze wszystkich. Walka z potworami, które rodzą się w twojej własnej głowie. Wiesz, że jeżeli pozwolisz im wygrać, oszalejesz. Zmuszasz swój umysł do pracy. Rozwiązujesz w myślach zadania matematyczne, przypominasz sobie szczegóły ze swojego dzieciństwa. Planujesz, co zrobisz, gdy wrócisz do domu. Tworzysz rutynę. Poranna gimnastyka, sprawdzanie tratwy, polowanie, przygotowywanie jedzenia. Ta dyscyplina jest jedyną rzeczą, która trzyma cię przy zdrowych zmysłach.
Dryfujesz. Mijają kolejne tygodnie. Twoje ciało jest ruiną, ale twój duch jest twardy jak stal. Pogodziłeś się ze swoim losem. Już nie czekasz na ratunek. Jesteś częścią oceanu. Każdy dzień jest darem, a każdy wschód słońca cudem. Nie wiesz, jak długo to jeszcze potrwa, nie wiesz, czy kiedykolwiek zobaczysz ląd. Ale jedno wiesz na pewno. Nie poddasz się. Będziesz walczyć do samego końca. A teraz nasze drugie pytanie do was. Poon Lim przez 133 dni walczył z głodem, pragnieniem, rekinami i burzami, ale jego najtrudniejszym przeciwnikiem była samotność i własny załamujący się umysł. Co według was jest gorsze w takiej sytuacji? Fizyczne cierpienie czy psychiczna tortura? Który z tych Węgrów złamałby was jako pierwszy? Czekamy na wasze szczere odpowiedzi w komentarzach.
Po ponad 4 miesiącach dryfowania zaczynasz zauważać subtelne zmiany. Kolor wody staje się inny, jest mniej klarowny, bardziej mętny, brązowany. Na horyzoncie pojawiają się ptaki, których wcześniej nie widziałeś. Ptaki lądowe. Twoje serce, które od tygodni biło w monotonnym rytmie rezygnacji, nagle przyspiesza. To są znaki. Znaki, że po 133 dniach samotności na otwartym oceanie w końcu zbliżasz się do lądu. Twoje ciało, które do tej pory było osłabione, nagle dostaje potężny zastrzyk adrenaliny. Koniec z biernym dryfowaniem. Postanawiasz wziąć los w swoje ręce. Budujesz prymitywne wiosło z drewnianej deski, którą odrywasz z tratwy. Zaczynasz wiosłować. To potworny wysiłek. Twoje mięśnie, od dawna nieużywane, płoną z bólu. Ale ty nie przystajesz. Wiosłujesz godzinami, z determinacją, jakiej nie czułeś od miesięcy, kierując swoją małą drewnianą wyspę w stronę, z której przylatują ptaki. Po kilku dniach morderczego wysiłku na horyzoncie pojawia się cienka zielona linia. Początkowo myślisz, że to kolejna halucynacja, ale linia nie znika. Staje się coraz większa, coraz wyraźniejsza. To nie jest fata morgana, to ląd. Uczucie, które cię ogarnia, jest nie do opisania. To mieszanka euforii, niedowierzania i wszechogarniającej ulgi. Płaczesz. Po raz pierwszy od wielu tygodni pozwalasz sobie na łzy, ale tym razem są to łzy radości. Okazuje się, że prądy oceaniczne zaniosły cię tysiące kilometrów, aż do ujścia wielkiej rzeki na wybrzeżu Brazylii. Wpływasz na jej mętne, słodkie wody. Jesteś tak blisko cywilizacji, a jednak wciąż tak daleko. Brzegi rzeki porasta gęsta, nieprzenikniona dżungla. Nie ma tu żadnych śladów ludzkiej działalności. Przez kolejne dni dryfujesz w górę rzeki, mając nadzieję, że natkniesz się na jakąś wioskę, ale dżungla milczy. Twoja euforia powoli ustępuje miejsca nowemu rodzajowi strachu. Czy przeżyłeś 133 dni na oceanie tylko po to, by umrzeć z głodu kilkaset metrów od lądu, w dżungli, która jest równie niegościnna co morze? Jesteś już tak słaby, że nie masz siły wiosłować. Twoje ciało jest pokryte bolesnymi wrzodami od słonej wody. Straciłeś ponad 20 kilogramów.
Jesteś na granicy śmierci z wyczerpania. I wtedy, gdy jesteś już gotów się poddać, zauważasz coś, co wydaje się cudem. Trzech mężczyzn w małej drewnianej łodzi. To lokalni rybacy. Początkowo nie mogą uwierzyć własnym oczom. Widzą wychudzonego, zarośniętego dzikusa na prymitywnej tratwie, który macha do nich resztkami sił. Podpływają bliżej. Mówisz do nich po angielsku, ale oni cię nie rozumieją. Mówią do ciebie po portugalsku, ale ty nie rozumiesz ich. Ale język nie jest potrzebny. W ich oczach widzisz szok, współczucie i obietnicę ratunku. Wciągają cię do swojej łodzi. Dają ci wodę i mleko. Po 133 dniach samotnej walki o życie, po raz pierwszy od 4,5 miesiąca, czujesz dotyk drugiego człowieka. Koszmar się skończył. Okazuje się, że jesteś u wybrzeży stanu Maranhão w Brazylii. Rybacy zabierają cię do swojego domu. Przez 3 dni opiekują się tobą, karmią cię i dają ci ubranie, zanim przekażą cię lokalnym władzom. 5 kwietnia 1943 roku, po krótkim pobycie w szpitalu, zostajesz przetransportowany do Stanów Zjednoczonych. Twoja historia staje się globalną sensacją. Jesteś bohaterem, człowiekiem, który dokonał niemożliwego.
Gdy Poon Lim dotarł do cywilizacji, lekarze, którzy go badali, nie mogli uwierzyć własnym oczom. Spodziewali się zobaczyć wrak człowieka zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Tymczasem, mimo utraty 20 kg i skrajnego wyczerpania, jego stan był zdumiewająco dobry. Potrafił samodzielnie chodzić, był w pełni władz umysłowych i z niezwykłą precyzją opisywał każdy dzień swojej 133-dniowej gehenny. Jak to możliwe? Co sprawiło, że ten skromny, nieumiejący pływać steward przetrwał próbę, która złamałaby 99,9% ludzi na Ziemi? Analiza jego historii dostarcza kilku kluczowych odpowiedzi. Po pierwsze, jego niezwykła zdolność adaptacji i pomysłowość. W obliczu pewnej śmierci nie poddał się panice, ale zaczął myśleć jak naukowiec i działać jak inżynier. Metodą prób i błędów, używając najprostszych przedmiotów takich jak gwóźdź i puszka, stworzył skuteczne narzędzia do przetrwania. Nauczył się łowić ryby, polować na ptaki, zbierać deszczówkę i walczyć z rekinami. Zmienił wrogie środowisko w swoje terytorium łowieckie. Po drugie, jego żelazna dyscyplina psychiczna. Zrozumiał, że największym zagrożeniem jest jego własny umysł. Stworzył codzienną rutynę, która dawała mu poczucie kontroli i celu, chroniąc go przed popadnięciem w szaleństwo. Jego zdolność do zachowania nadziei nawet po tym, jak minął go statek ratunkowy, była fundamentem jego przetrwania.
Ale być może najważniejszym czynnikiem była jego postawa. Jak sam później powiedział w wywiadach. Miałem nadzieję, że ktoś mnie w końcu uratuje, ale nigdy nie liczyłem na to, że ktoś mnie uratuje. Ta prosta filozofia, nadzieja połączona z absolutną samodzielnością, była kluczem do jego sukcesu. Nie czekał biernie na cud, ale sam każdego dnia tworzył małe cuda, które pozwalały mu przeżyć kolejny dzień. Jego wyczyn został oficjalnie uznany za najdłuższe przetrwanie samotnego rozbitka na tratwie w historii. Król Jerzy VI osobiście odznaczył go medalem Imperium Brytyjskiego, a Royal Navy włączyła jego historię do oficjalnych podręczników przetrwania na morzu. Poon Lim wbrew wszelkim przeciwnościom nie tylko przeżył, ale wyszedł ze swojej próby silniejszy. Po wojnie wyemigrował do Stanów Zjednoczonych, gdzie otrzymał obywatelstwo dzięki specjalnej ustawie Kongresu. Ożenił się, miał czwórkę dzieci i do końca życia pracował jako główny steward na statkach pasażerskich. Jego historia to nie tylko opowieść o przetrwaniu. To potężne świadectwo tego, jak wielka siła drzemie w zwykłym człowieku. To dowód na to, że w obliczu ostatecznego wyzwania to nie siła mięśni czy specjalistyczne wyszkolenie, ale pomysłowość, dyscyplina i niezłomna wola życia decydują o zwycięstwie. Poon Lim, cichy steward z Hainanu, stał się niekwestionowanym królem oceanu, a jego 133 dni samotności na zawsze pozostaną jedną z najbardziej inspirujących sag w historii ludzkości.